Hej! Hej! Dzisiaj taki vlog, ale głównie skupiamy się na tym, że będę jeść dwadzieścia cztery godziny jak przyjaciele. Ja kocham ten serial, gdzieś kiedyś chyba już o tym wspominałam. Najlepszy serial ever. Uwielbiam wszystko, co związane z przyjaciółmi, uwielbiam te postacie, ten klimat serialu, wszystko. I kiedyś taki film widziałam u Erin, dam jej kanał w opisie. Już dawno widziałam ten film, natomiast właśnie i nigdzie indziej nie widziałam takiego filmu, więc uznałam, że muszę to zrobić. Kocham przyjaciół po swojemu, to zrobię. Więc na śniadanie kanapki i mam warzywa, bo nie chciałam do kanapki. Mm. Z pastą taką słonecznikową, paprykową chyba, serem i pomidorem. Tu mam ogórka, rzodkiewkę i paprykę. Ja zaraz to zjem, bo już jestem mega głodna. Jak będę jeść, to puszczę sobie jeszcze nigdy, bo chciałam przyjaciół, wiadomo, ale nie mam teraz jak, bo już nie ma na Netflixie i nawet w telewizji jeszcze o tej porze nie lecą. Znam na pamięć. Będę zacząć ósmy odcinek jeszcze nigdy, tego drugiego sezonu. Jeśli ktoś ogląda Przyjaciół, na pewno wie, czemu kanapki. Jeśli nie, to mówię. Był cały, jak się nie mylę, odcinek poświęcony kanapce Rossa. Kultowy tekst You ate my sandwich, mm, ponieważ Monika, jego siostra, przygotowała mu kanapkę specjalną taką po święcie Dziękczynienia, a jego szef mu ją zabrał i zjadł. Część wywalił. Ross był tym bardzo poruszony i wokół tego się rozgrywa cały odcinek. I co do dzisiaj, to teraz sobie poglądam. To też jest, myślę, taki częsty wątek. Po pierwsze, bo Joey gra z aktorem. Po drugie, dużo oglądają. Mm, taka najbardziej scena, pamiętam, jak myślę o oglądaniu, to jest jak jeden z pierwszych odcinków chyba, coś tam oglądają, jakieś telenowele, albo jak Marcel zmienia na hiszpański chyba. Dzień zaczęłam trochę jak Monika, ponieważ wstałam o siódmej, więc stosunkowo wcześnie i zrobiłam sobie workout. W jednym z pierwszych sezonów też Monika bardzo ciągnie Chandlera do nagrywania, też jest taki kultowy tekst, bo ona go w niedzielę chciała wziąć i on powiedział, że nie, w niedzielę nie, bo to jest God's Day. Ja się biorę za oglądanie teraz. A, jeszcze powiem tylko, co dzisiaj mniej więcej będę robić. Dzisiaj nagrywam to, nagrywam drugi film i wychodzę w stylu bardzo Moniki. To muszę posprzątać, bo wczoraj miałam posprzątane, ale trochę porozrzucałam rzeczy i łóżko mam jeszcze nie pościelone, więc muszę to też ogarnąć. Oraz co najważniejsze, to muszę zedytować film, który wczoraj dla Was nagrywałam i przygotować go, żeby był zaplanowany na YouTubie do wrzucenia, ponieważ jutro o siódmej jadę na obóz. Biorę się za jedzenie i oglądanie.
You're a couple now.
Hey,
Teraz biorę się za edytowanie. To będzie długie, a może nie aż tak. Liczmy na to. Hola! <laughs> Miss, miss czy mi? Nie, chyba miss, jak jest mnogo amigos. Mm. Dobra. W każdym razie zedytowałam. Skończyłam edytować. Ja w to nie wierzę. Trochę ponad dwie godziny zedytowałam cały film. Jeszcze tylko muszę go przesłuchać, sprawdzić, zanim go ściągnę i zrobić miniaturkę. I później wieczorem wszystko to ogarnąć już na YouTubie, ale I'm done. I'm done with this. Więc teraz pościelę łóżko, bo tak wygląda, jak ja śpię. Mam matę. Pójdę poszukać trochę jakiegoś jedzenia, które mogłabym wziąć na obóz. Jak shop będę szukać. <laughs> Mam jakiś dobry teraz humor, bo skończyłam to, tego się najbardziej obawiałam i teraz, teraz czuję się taka lekka, taka szczęśliwa. I nie w nagrodę, bo i tak miałam w planach, ale idę po lody. Kocham lody. Lody dlaczego? Bo przyjaciele, lody tam się bardzo dużo przewijają. Mi się najbardziej kojarzą sceny, jak Joey jadł lody tak odwrócone na krześle. Się wtedy śmiał. Myślę o czymś, a nie jestem pewna, czy się wtedy z tego śmiał, więc jak ktoś wie, to może napisać w komentarzu. Druga rzecz, gdzie najbardziej mi się kojarzą lody, to jak Chandler rozstał się z Janice. Tym razem to ona go rzuciła i był bardzo smutny, więc tam Monika i Rachel mu dały lody. Na początku zostały takie niedobre, a potem dostał już takie Ben and Jerry's tam chyba dostał, jak faktycznie nie było już ratunku na tą sytuację, także lody się przewijają często. Nie mam Ben and Jerry's, ale mam grycana z tego co wiem, więc idę po lody. Jak, jak posprzątam, pierw Monika musi wkroczyć do akcji. I jak ktoś z osób, które to oglądają, lubi oglądać Przyjaciół w ogóle, to może napisać w komentarzu ulubioną postać. Jestem mega ciekawa, bo ja w sumie nie mam, ale bardzo lubię Chandlera. A tu głównie się chyba nawet nie będzie Chandlera za bardzo. Ale ja go bardzo lubię za jego żarty, to jest po prostu za jego sarkazm. Szybciutko, sprawnie, jak Monika posprzątałam. Ja też jestem w zachowaniu podobna trochę do Moniki, bo na przykład ja kiedyś byłam dużo większą pedantką, teraz już jestem mniejsza. Mam mniejszą taką nerwicę natręctw pod względem właśnie poukładania i tak dalej, bo też umiem już nad tym, że tak powiem, panować i uczyć się, że nie tak musi być. Natomiast ja na przykład ubrania mam albo kolorami, albo w innych kategoriach poukładane. Nawet skarpetki mam kolorami. To się raczej nie zmieni, aczkolwiek nie mam już tak na przykład tak jak ona, bo jak Rachel się wyprowadza z długopisem, było to, że musi tak leżeć, tak nie mam już. Miałam. Idziemy po lody. Uwielbiam lody, kocham lody. Najlepsze jedzenie.
Mam w pudełku, bo była resztka tej malagi, więc zostawiłam już ją i dodałam sobie śmietankę, banana i trochę borówek, żeby tak nie były same lody. I ja uwielbiam lody, więc dużo. Hmm. Moja mama coś ogląda na dole, więc nie mam jak zobaczyć przyjaciół, ale poglądam sobie jeszcze nie. Hej, jadłam ciasto i właśnie się zastanawiałam, czy w ogóle wam o tym mówić, ale uznałam, że tak, bo ciasto Rachel, może nie tyle co ciasto robiła w Święto Dziękczynienia, a ten taki deser i tam było coś z dżemem, ja miałam ciasto karetką, tylko brzydko bardzo wyglądało, więc nawet nie pokazywałam. Ja się teraz idę ubrać, znaczy jeszcze nie teraz, za chwilę. I przyjaciółmi na pizzę. <laughs> Pizza przewija się wszędzie w serialu. Najbardziej z pizzą jest powiązany Joey. Jego specjalność to dwie pizze. Ja uwielbiam pizzę. A przy okazji spotkam się z moimi przyjaciółmi. Oczywiście Wam ją pokażę. Się bardzo, bardzo cieszę, że jakby ten dzień jedzenia, bo po pizzy już nic nie będę jeść, mogę tak ładnie zakończyć, uczcić trochę ten przy, y, przyjaciół, ten dzień trochę, więc się bardzo cieszę. Jeszcze przed wyjściem się chyba odezwę do Was. Do zobaczenia. Teraz oglądałam film z mamą. Przez tą koszulkę czuję się jak połączenie Moniki i Phoebe, bo mam pierścionki, więc Phoebe naszyjnik też założyłam. A mam czerwoną koszulkę i takie jeansy właśnie, które też mi przypominają przyjaciół z tych wcześniejszych sezonów. Hej, jest po dwudziestej pierwszej. Ja wracam do domu i jestem bardzo zmęczona. Bardzo. A muszę jeszcze porobić parę rzeczy, aczkolwiek tu już się z wami żegnam i bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Ja się świetnie bawiłam nagrywając, sorry za oczy, ale nagrywając ten film. Super. I dziękuję wam, że byliście ze mną. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.